Niech dzieci mężczyźni bardziej pracy. Dzieci mężczyźni zamiast czasu te chłopy.
Mężczyzna. Ssak z rodziny człowiekowatych, osobnik płci męskiej, potocznie zwany samcem.
Budowa. Dwie kończyny dolne, lewa i prawa. Członek, organ wielofunkcyjny. Tułów. U niektórych samców wyróżnia się również w tej okolicy wyraźnie zarysowany brzuch. Dwie kończyny górne, teoretycznie lewa i prawa, praktycznie dwie lewe. Szyja bywa na tyle szeroka, że jej właściciela określa się mianem abeza. Absolutny brak szyi. Głowa.
Leniwy.
Nadmiernie senny.
Wierzy, że jest chodzącym ideałem.
Nieustannie myśli o seksie.
Boi się wody, dentysty i łysienia.
Chorowity. Każde przeziębienie, katar stanowi dla niego zagrożenie utraty życia.
Nieustannie marzy o kobiecie idealnej.
Wybiórczo głuchy. Nie słyszy. Napraw kran. Wymień żarówkę. Wynieś śmieci.
Wieczorami lubi oddawać się rytuałowi wąchania skarpetek.
Nie uznaje szafek, półek i wieszaków. Według niego podłoga, krzesło czy fotel jest idealnym miejscem do przechowywania wszystkiego.
Wolny czas najchętniej spędza przed telewizorem lub komputerem, popijając piwo i zagryzając chipsy. Wśród mężczyzn możemy wyróżnić następujące typy.
Ciepłe kluchy.
Miała matka syna, syna jedynego. Chciała go wychować na Pana wielkiego. Niech żyje wolność, wolność i swoboda, niech żyje zabawa,
Ciepłe kluchy to typ faceta uzależnionego od swojej mamuni i odwrotnie. Niczego nie wie i niczego nie umie. Poziomem samodzielności nie przewyższa nawet przedszkolaka.
Dres. Dres jest często gęsto łysy, prowadzi aktywny tryb życia, to też na co dzień i od święta preferuje typowo sportową odzież. Dres jest bardzo towarzyski, chętnie zawiera nowe znajomości i niezwykle troskliwy. Często pyta, masz problem? I zawsze stara się ów problem rozwiązać.
Boski żigolo. Boski żigolo uwielbia samego siebie. Uważa się za przystojniaka. Jego znaki rozpoznawcze: zadbane dłonie, włosy na żelu, opalony, wypachniony, całkiem przyzwoicie zbudowany. Preferuje obcisłe spodnie podkreślające pośladki i kolorowe sweterki. Swym zachowaniem, gestykulacją i gadulstwem często przypomina kobietę.
Mr. Onski. Mr.
Mopski to mężczyzna, który myśli, że pozjadał wszystkie rozumy. Typowy alfa i omega. We wszystkim jest najlepszy. Zawsze wszystko wie najlepiej. Przeważnie pedant i pracoholik. Bardzo wyraźnie artykułuje samogłoski on i e. Ceni sobie szyk i elegancję. Na co dzień nosi garnitur. Służbowo garnitur. Sportowo garnitur. Na obiad u mamusi też garnitur.
Wąsaty Janusz. Wąsaty Janusz to najbardziej popularny typ faceta, szczególnie wśród roczników 60+. Najczęściej nosi bujnego wąsa, ulizane włosy, adidasy od Chińczyka, latem skarpety do sandałów, nałogowo pali papierosy, nie gardzi alkoholem, jest bardzo towarzyski, chętnie przysiaduje z bandą innych zaprzyjaźnionych wąsatych Januszów.
Ludzie są prawdziwi.
Droga księżniczko, ale mamusia w pakiecie.
No gdzie te floty?
Wielkie brawa.
Szanowni Państwo, mamy nadzieję, że tak jak wy, tak jak my, potraktowaliście naszą opowieść z przymrużeniem oka. Przecież wszyscy doskonale wiemy, że kochamy mężczyzn, oni są wspaniali i fantastyczni. Bez nich życie nasze byłoby po prostu nudne. Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.